Szanowni Państwo, witam serdecznie mieszkańców miasta Skarżyska-Kamiennej i powiatu skarżyskiego. Chciałbym Państwu przedstawić kilka aspektów pracy Zarządu Powiatu Skarżyskiego, które były w dotychczasowej jego działalności, jak i ewentualnych zamierzeniach na następny okres. Abyście Państwo byli w miarę informowani o bieżących sprawach i o tych, jakie mamy zamiary, przygotowaliśmy, a przede wszystkim przygotował Wydział Promocji Starostwa Powiatowego publikację, którą będziemy praktycznie co miesiąc czy co półtora miesiąca Państwu przekazywać nieodpłatnie w formie takiej publikacji. To jest Powiat z widokiem. Równocześnie chciałbym, aby poinformować, że nie naszym zamiarem jest zastępować media w tej mierze, jeśli chodzi o Echo Dnia czy o Tygodnik Skarżyski. Natomiast ten materiał czy ta publikacja byłaby związana ściśle z samorządem, z tym, co w tym samorządzie się dzieje, jakie są założenia pracy, jakie są jego perspektywy, jeśli chodzi o działalność, po to, żeby również i od Państwa zbierać uwagi, sugestie, rozważania. I właśnie tym jednym z tych elementów, tych rozważań, to jest najbliższa sesja Rady Powiatu Skarżyskiego, której poza informacjami o działalności powiatowego inspektora sanitarnego i powiatowego inspektora weterynarii są również istotne w moim przekonaniu sprawy dla rozwoju miasta Skarżyska-Kamiennej i powiatu. Związane to jest również z tym, że to na najbliższej sesji będzie podejmowana uchwała dotycząca nawiązania współpracy i upoważnienia zarządu do podpisania porozumienia w sprawie Trójmiasta nad Kamienną, które przewiduje rewitalizację części zarówno miasta Skarżyska-Kamiennej, ale również i miasta Starachowice, miasta Ostrowiec. Stąd ta nazwa Porozumienie Trójmiasto nad Kamienną. Budżet powiatu ma zabezpieczone środki finansowe w roku bieżącym na to zadanie. Jeżeli ten dokument uzyska akceptację Będziemy mogli składać stosowne projekty. Czego dotyczy rewitalizacja w tym naszym projekcie? Ano przede wszystkim dwóch zagadnień. Pierwsza to budowa ronda na skrzyżowaniu ulic 1 Maja i Towarowej oraz przebudowy terenu wokół Powiatowego Urzędu Pracy wraz z jego termomodernizacją. Drugim elementem, który chyba tak praktycznym jest ważny dla mieszkańców miasta i powiatu, to jest przystąpienie powiatu skarżyskiego do programu e-geodezja. Z czym się to wiąże? No proszę Państwa, chcemy, jeżeli oczywiście Państwo radni wyrażą akceptację, abyśmy przystąpili do opracowanego na całym terenie województwa świętokrzyskiego programu. Dzięki jego opracowaniu i wdrożeniu każdy mieszkaniec będzie mógł, korzystając ze środków z internetu, będzie mógł wejść na stronę powiatu, wejść na stronę Wydziału Geodezji i Kartografii i znaleźć swoją mapkę wraz z tym, co w tych dokumentach geodezyjnych się znajduje, czyli począwszy od ewentualnie posiadania księgi wieczystej, czy prawa własności gruntu, czy ewentualnie innych dokumentów, bo to wszystko będzie ogólnie dostępne, oczywiście w konstrukcji czy w dobie cyfryzacji tak to powinno być. Chcemy również, Szanowni Państwo, przeznaczyć część środków finansowych na poprawę obsługi czy poprawę sytuacji związanej z obsługą mieszkańców zarówno w szpitalu powiatowym, jak i obwodzie lecznictwa kolejowego. Pewnie Państwo wiedzą ze środków masowego przekazu, że w szpitalu jesteśmy po rozstrzygnięciu przetargu na budowę windy i przebudowę SOR-u. Na ten cel powiat w tym projekcie budżetu na tą sesję chce przeznaczyć 220 tysięcy złotych i te środki będą przeznaczone na to, aby przebudować SOR razem z urządzeniami towarzyszącymi oraz całe zaplecze związane z poprawą obsługi już bezpośrednio wtedy, kiedy pacjent znalazłby się w sytuacji, gdzie szpitalny oddział ratunkowy powinien mu udzielić odpowiedzi. Chcieliśmy poprzez dotację dla obwodu lecznictwa kolejowego poprawić obsługę. To jest przeznaczenie kwoty 75 tysięcy złotych na Cyfryzację laboratorium. Ci, którzy dziś są przyjmowani w obwodzie lecznictwa kolejowego, wiedzą, ile czasu muszą poświęcić na to, aby lekarz czekał na wyniki badań laboratoryjnych. Wprowadzając system cyfryzacji w laboratorium, lekarz praktycznie po badaniu będzie miał do dyspozycji wyniki danej osoby praktycznie u siebie na ekranie. Powinno to w moim przekonaniu zmniejszyć czas, skrócić czas oczekiwania, a tym samym dać możliwość lekarzom przyjęcia większej ilości pacjentów. To jest jeden element. Pozostałe to pewnie, jak Państwo wiedzą, w obwodzie lecznictwa kolejowego funkcjonująca przychodnia ginekologiczna i urologiczna zatrudnia specjalistów z Wojewódzkiego Szpitala Onkologicznego i jest tam niezbędne, wymagane, niezbędne dosprzętowienie i stąd pewne środki te również przeznaczamy na te dwie pracownie po to, żeby lekarze, którzy przyjeżdżają z Kielc, choć nie tylko z Kielc, mieli możliwość korzystania ze sprzętu najwyższej jakości, który jest niezbędny do przeprowadzenia badań. Nie ukrywam, że jest również i wiele różnych potrzeb, przede wszystkim związanych z takimi jak na przykład zachowanie bezpieczeństwa pożarowego, stąd i nasza sugestia, aby Rada zaakceptowała propozycję wydatkowania 70 tysięcy złotych na udział powiatu w zakupie nowego samochodu o pojemności 8 metrów sześciennych. To jest jeden z największych wozów bojowych, których Państwowa Straż Pożarna by dysponowała. Chcemy również, aby zespół placówek resocjalizacyjno-wychowawczych wzbogacił się o nowy pojazd. Przeznaczamy na tą kwotę 50 tysięcy złotych, jak i dla zespołu placówek resocjalizacyjno-wychowawczych kwotę 30 tysięcy złotych na poprawę monitoringu, bo chyba to jest niezbędne w tej placówce, aby również mieć kontrolę nad młodzieżą, która tam jest, nie w sensie zakładania jakichś ram, tylko po to, żeby wiedzieć, że jeżeli młodzież wychodzi poza obiekt, żeby było wiadomo, co ta młodzież dalej realizuje.
Zwrócili się również do nas z prośbą o wsparcie przedstawiciele warsztatów terapii zajęciowej Tęcza i tu też prosimy radnych o zaakceptowanie wydatkowania kwoty 30 tysięcy złotych na zakup samochodu. Mówię o tych środkach finansowych, dlatego że te placówki najczęściej nie mają środków, a z drugiej strony część z nich to są nasze jednostki, ale to jest tylko część środków finansowych, które są niezbędne, bo jeżeli samochód bojowy dla straży kosztuje w granicach 800 tysięcy złotych, no to 70 tysięcy złotych, które ewentualnie Rada wyraziłaby zgodę, byłaby to jakimś tam 10%, ale ważne jest to, że jest to współdziałanie samorządu z Państwową Strażą Pożarną w tym zakresie. Pozostałe środki finansowe to też są tylko cząstką wkładu, gdzie te pieniądze pozyskiwane są czy to z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, czy ze źródeł pana marszałka, czy ze źródeł ministerialnych, cała sfera z tym związana. Chcemy w ten sposób poprawić tutaj nasz układ komunikacyjny, a z drugiej strony przecież te dzieci i młodzież też jest dowożona do naszych placówek. No pewnie wszyscy Państwo również mają taką wiedzę, że w miesiącu kwietniu rozpoczęła się modernizacja czy przebudowa ulicy Staffa w Majkowie, o którą mieszkańcy tej miejscowości i wójt gminy Skarżysko-Kościelne zabiegał od kilku lat. Wykonawcą tej inwestycji jest Budromost Starachowice. Jeżeli nic się nie stanie na przeszkodzie, to na koniec miesiąca września ta droga powinna być oddana do użytku i przekazana do eksploatacji. Chcę ponadto poinformować Państwa, że rozstrzygnięty został przetarg na usuwanie ubytków w ulicach, w drogach powiatowych na terenie miasta Skarżyska Kamiennej, zresztą całego powiatu także. Firma, która na terenie miasta Skarżyska Kamiennej ma swoją siedzibę w Ostrowcu Świętokrzyskim, a firma nosi nazwę Drogmar. Gdyby ewentualnie były jakieś Państwa uwagi, sugestie, uprzejmie proszę o kontakty z zarządem dróg powiatowych, czy ewentualnie z członkiem zarządu, która nadzoruje pracę Powiatowego Zarządu Dróg. Dziękuję Państwu za uwagę.
W Skarżysku Kamiennej 27 marca uroczystą ceremonią zamknięcia oraz turniejem hokeja halowego zakończyły się tegoroczne świętokrzyskie zimowe Igrzyska Olimpiad Specjalnych. Podczas tego wydarzenia nie zabrakło przedstawicieli samorządu powiatu skarżyskiego, członkini zarządu Katarzyny Bilskiej oraz radnego Grzegorza Małkusa, pełniącego zarazem funkcję prezesa oddziału regionalnego Olimpiad Specjalnych Polska Świętokrzyskie. Katarzyna Bilska, członek zarządu powiatu, gratulując wszystkim uczestnikom olimpiad osiągnięć, zadeklarowała także wsparcie ze strony powiatu skarżyskiego dla olimpiad specjalnych, gdyż, jak zaznaczyła, wszyscy zaangażowani w ideę olimpiad propagują to, co jest piękne, dobre i warte wspierania. W turnieju uczestniczyły trzy kluby z Jędrzejowa, Sandomierza i Skarżyska. Około 70 uczestników rywalizacji sportowej otrzymało pamiątkowe medale. Skarżyscy zawodnicy z klubu Olimpiad Specjalnych Tornado zdobyli medale brązowe. Zimowe igrzyska trwały od 10 lutego. Powiat skarżyski zaprezentował swoje atrakcje podczas siódmych Międzynarodowych Targów Turystyki Wiejskiej i Agroturystyki AgroTravel 2015, które odbyły się w dniach 10-12 kwietnia w Kielcach. Powiat ze swoją ofertą gościł na stoisku Stowarzyszenia Lokalnej Grupy Działania U Źródeł, z którą od kilku lat współpracuje przy pozyskiwaniu funduszy na realizację zadań promocyjnych. Na wspólnym stoisku promowany był m.in. nowo powstały produkt turystyczny Piekielny Szlak, który przebiega m.in. przez gminę Bliżyn. A do odwiedzania powiatu skarżyskiego i Piekielnego Szlaku zachęcały podczas targów m.in. Anna Leżańska, członek zarządu powiatu skarżyskiego, i Monika Pogodzińska, naczelnik Wydziału Promocji Kultury, Sportu i Turystyki.
W powiecie skarżyskim powstaje nowy produkt turystyczny, jest to Piekielny Szlak. I cała promocja na AgroTravel skupiała się na promowaniu tego właśnie piekielnego szlaku.
Piekielnie dobry szlak, odkryj piękno gminy Bliżyn. Takim właśnie hasłem zachęcano i zapraszano zwiedzających na wędrówkę tym niezwykłym szlakiem.
Piekielny szlak łączy liczy 255 km, łączy tak zwane miejsca piekielnej mocy. Wszystkie ciekawostki związane z piekłami, z diabłami znajdują się na tym szlaku. Piekielny szlak przebiega przez gminę Bliżyn, która należy do powiatu skarżyskiego, ale przebiega również przez 8 innych gmin, gdzie znajdują się miejsca piekielnej mocy. Szlak w gruncie rzeczy zaczyna się w piekle, kończy w niebie. Ewentualnie jeśli ktoś przeżyje inaczej, może zacząć w niebie, skończyć w piekle. Wbrew pozorom te miejscowości dzieli od siebie tylko 3 kilometry.
Piekielny szlak na terenie gminy Bliżyn to 27 km trasy wiodącej przez m.in. piękne i unikatowe rezerwaty przyrody Świnia Góra i Dalejów, tajemnicze zakątki i miejsca owiane mrocznymi opowieściami, jak Piekło Dalejowskie, Brama Piekielna, Pałac Platerów czy zabytkowe kościoły Świętej Zofii i Świętego Ludwika. Już dziś zachęcamy mieszkańców powiatu skarżyskiego do wspólnego odkrywania piekielnego szlaku podczas najbliższego powiatowego marszobiegu wiosennego.
W dniu 23 maja odbędzie się kolejny powiatowy marszobieg, na który serdecznie w tym momencie zapraszamy.
Będziemy kończyć właśnie na terenie gminy Bliżyn, gdzie Państwo idąc pieszo mogą zobaczyć już niektóre atrakcje tego piekielnego szlaku. Będzie można dowiedzieć się coś bliżej, jak przebiega, jaka jest infrastruktura wokół tego szlaku, które gminy objęte są piekielnym szlakiem, jakie atrakcje będą czekać nas w przyszłości na tym szlaku. Zapraszamy serdecznie na marszobieg 23 maja. Wtedy Państwo dowiedzą się coś więcej na ten temat.
Odwiedzający tegoroczne targi AgroTravel żywo zainteresowani byli także ofertą Skarżyskiego Muzeum Orła Białego, kuchnią regionalną, jak i bazą agroturystyczną powiatu skarżyskiego. 14 kwietnia na placu przy Starostwie Powiatowym odbyło się oficjalne przekazanie nowego samochodu dla zespołu placówek edukacyjno-wychowawczych przy ulicy Szkolnej w Skarżysku-Kamiennej. Autobus został zakupiony za ponad 167 tysięcy złotych z programu wyrównywania różnic między regionami realizowanego przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Zakup samochodu to przede wszystkim poprawa bezpieczeństwa i komfort jazdy dzieci. Autobus kosztował 167 tysięcy złotych, 80% to środki pozyskane z PFRON-u, 20% to środki z budżetu powiatu skarżyskiego.
Pojazd jest przystosowany do przewozu dzieci i młodzieży niepełnosprawnej.
Przedstawiamy Forda Transita w wersji autobus. Samochód jest 17-osobowy plus kierowca z silnikiem wysokoprężnym 2.2 o mocy 155 koni mechanicznych, z bardzo bogatym wyposażeniem. Jest to najbardziej ekonomiczna jednostka, jaka jest w tym momencie na rynku dostępna. Samochód jest przystosowany do przewozu osób niepełnosprawnych. Są specjalne szyny, które montuje się z tyłu nadwozia i można wprowadzić osobę niepełnosprawną na wózku. Są specjalne udogodnienia dla wsiadających, jest automatycznie wysuwany próg drzwi, które mają specjalne zawiasy, które dzięki nim bardzo łatwo możemy otworzyć drzwi, natomiast są zblokowane tak, że pasażer od środka tego nie zrobi podczas jazdy.
W przekazaniu uczestniczyli wicestarosta Artur Berus, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Skarżyskiego Janusz Kołodziej, naczelnik Wydziału Inwestycji i Administrowania Mieniem Janusz Kuźdub, przedstawiciele firmy Autoskar Michał Domagała i Ewelina Kołodziejczyk oraz zastępca dyrektora Zespołu Placówek Edukacyjno-Wychowawczych Iwona Marecka-Niemiec.